Witaj na serwerze Executor Minecraft. Teraz na wersję 1.2. Na razie się dosyć wolno rozwija serwer, ale no powinno być szybciej w najbliższym czasie. Tutaj weźcie się, przeczytajcie zasady wszystkie i w ogóle wszystko. Tutaj to już dawno kiedyś mówiłem, ale w starszym serwie mordownia. Warp piaskownica to również jest. O, piasek jest uzupełniony. No i dużo, sporo pluginów jest. Administratorzy bardzo mili, bez Hamachi, 1.2, Free build. Serdecznie polecam serwer. No dobra, żegnam was, hej.